Zwierciadło, żeby zobaczyć, z czego ona tak naprawdę wynika. Warto zauważyć, że sukces w walce z pandemią został nawet w mediach głównego nurtu przypisany fenomenalnemu wręcz przywództwu partii komunistycznej. I rzeczywiście w źródłach Chińskiej Partii Komunistycznej można by też upatrywać, skąd wziął się ten model walki z pandemią. Ponieważ kluczową kwestią jest tutaj zdolność do masowej mobilizacji społeczeństwa, czyli tak zwanej koncepcji masowej linii czy polityki mas, która narodziła się wraz z partią komunistyczną jeszcze w regionie miasta Janan w czasie wojny domowej z Partią Narodową, z Guomindangiem. Była to koncepcja bardzo szeroko wykorzystywana i wielu ekspertów, historyków twierdzi, że wręcz stała się kluczem do zwycięstwa partii komunistycznej właśnie w wojnie domowej w roku 1949. Natomiast po proklamowaniu Chińskiej Republiki Ludowej w dalszym ciągu był to ważny element prowadzenia polityki wewnętrznej w ChRL. I najlepszymi przykładami będą tu zapewne kampania Wielkiego Skoku Naprzód, wielka kampania przemysłowa, czy też zdecydowanie bardziej znana rewolucja kulturalna związana z próbą utrzymania przez Mao władzy w państwie. Natomiast wracając z tego skoku historycznego do teraźniejszości, to ta polityka powstrzymywania pandemii, najprościej można ją streścić w dwóch słowach: zero tolerancji. Czyli rzeczywiście chiński rząd zamyka swoje granice, żeby nie dopuścić do nowych zakażeń. Zdecydował się poddać kwarantannie w zasadzie każdą miejscowość, każde miejsce, w którym wykryto obecność wirusa w taki zlokalizowany sposób, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się pandemii. I rzeczywiście ten model walki wymaga masowych wysiłków całego społeczeństwa, stąd właśnie duże podobieństwa z tymi kampaniami masowymi, z wykorzystaniem tej polityki masowej do zapobieżenia rozprzestrzenianiu się pandemii. Przykładowo, ostatnia sprawa bodajże w mieście Horgos, graniczącym z Kazachstanem, kiedy znaleziono dwie osoby zakażone COVID-19, to wszyscy jego mieszkańcy, czyli około 40 tysięcy osób, zostało przebadanych pod kątem koronawirusa i oczywiście wiązało się z tym też ograniczenia w poruszaniu się, nie tylko dla miejscowych, ale też dla turystów, ponieważ zabroniono im powrotu do domu. Także ludzie nie tylko związani z aparatem państwowym, ale też zwykli obywatele, no, odczuwają te niedogodności. No i one oczywiście związane są też z gospodarczym spowolnieniem, ponieważ ze względu na walkę z pandemią czasowo były zamykane porty, między innymi na przykład port Ningbo, drugi największy w Chińskiej Republice Ludowej, co oczywiście wpływa na sytuację w globalnych łańcuchach dostaw. Aczkolwiek problemy pojawiają się też, jeśli chodzi o wewnętrzne warunki zatrudnienia, ponieważ fabryki musiały przejść na inny tryb pracy, bardziej restrykcyjny tryb pracy ze względu na tą strategię walki z pandemią. Także to są też rzeczy, które są odczuwane przez chińskiego obywatela wewnętrznie. No i właśnie kluczem do walki z pandemią jest w tym momencie stworzenie takiego wspólnego celu do wysiłku mobilizacyjnego społeczeństwa i przekonanie ich, że rzeczywiście ta bardzo restrykcyjna polityka służy po prostu interesom wszystkich Chińczyków, całej Chińskiej Republiki Ludowej. I to też jest zauważalne w mediach głównego nurtu, gdzie ta wojna z pandemią jest wręcz nazywana taką wojną ludową, która jest interesem i sprawą każdego obywatela. I z tym oczywiście, z tą strategią oczywiście wiązało się także dość mocne poleganie na ochotnikach, szczególnie w pierwszych dniach i falach pandemii. Najbardziej to widoczne było właśnie w tej, w cudzysłowie, kolebce, tak, gdzie pierwszy raz wykryto wirusa w mieście Wuhan, gdzie między innymi wolontariusze z Ligi Młodzieży Komunistycznej rzeczywiście bardzo aktywnie działało na froncie walki z pandemią. Także rzeczywiście, jeśli przyjrzelibyśmy się bliżej takiemu głównemu takiej głównej politycznej podstawie tego modelu, to myślę, że ta kwestia masowej mobilizacji to jest rzeczywiście narzędzie, które pozwoliło odnieść duży sukces, którym też chwali się chińska administracja na arenie międzynarodowej. No jednak te historyczne doświadczenia, chociażby właśnie rewolucji kulturalnej, uczą, że jeśli ta strategia nie zostanie później w jakiś sposób zmieniona, dopracowana, no to może po prostu to nie wystarczyć do osiągnięcia tego założonego celu zażegnania pandemii.